Tragiczny wypadek na Kolejowej. Miejski budżet na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok przyjęty. Pożar autobusu w Wesołej. Marcin Janota, witam i zapraszam na ostatnie wydanie w tym roku programu Minął tydzień. dwudziestego pierwszego grudnia przy wiadukcie na ulicy Kolejowej doszło do tragicznego wypadku. Podczas trwających tam prac remontowych zerwał się jeden z elementów rusztowania, w wyniku czego dwóch mężczyzn spadło z wysokości. sześćdziesięciosiedmiolatka nie udało się uratować, mężczyzna zmarł. pięćdziesięciopięciolatek został natomiast przetransportowany przez lotnicze pogotowie ratunkowe do szpitala w Ochojcu. Dokładne przyczyny i okoliczności tego zdarzenia ustala policja pod nadzorem prokuratury oraz Państwowej Inspekcji Pracy. Na czwartkowej sesji Rady Miasta Mysłowice radni przyjęli budżet na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Podczas głosowania nad uchwałą budżetową obecnych było dwudziestu radnych. Za przyjęciem budżetu głosowało jedenastu z nich, ośmiu wstrzymało się od głosu, a jeden był przeciwko. Policjanci Wydziału Kryminalnego z Mysłowic poszukują mężczyzn, z których pierwszy w dniu dwudziestego pierwszego listopada bieżącego roku skradł gotówkę oraz wyposażenie z kościoła Matki Boskiej Bolesnej w Brzęczkowicach. Drugi ze sprawców w dniach dwudziestego drugiego i dwudziestego czwartego października ukradł perfumy z drogerii w tej samej dzielnicy przy ulicy Ziętka czterdzieści siedem.
Policja publikuje zdjęcia z monitoringów i liczy na pomoc mieszkańców w rozpoznaniu sprawców. Jeśli macie Państwo informacje mogące przyczynić się do ustalenia tożsamości mężczyzn, prosimy o kontakt z oficerem dyżurnym Mysłowickiej Komendy pod numerem telefonu czterdzieści siedem osiemset pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dwa zero zero lub bezpośrednio z Wydziałem Kryminalnym pod numerem telefonu czterdzieści siedem osiemset pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dwa osiemdziesiąt zero. Policja zapewnia anonimowość.
Dwa zastępy Państwowej i jeden Zakładowej Straży Pożarnej gasiły autobus linii sześćset siedemdziesiąt dwa, który we wtorek płonął na ulicy trzeciego Maja w Wesołej. Paliła się tylna część autobusu, gdzie znajduje się silnik. Pasażerowie i kierowca zdążyli opuścić pojazd jeszcze przed przybyciem strażaków. Nikomu na szczęście nic się nie stało. Oglądacie program Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Metropolia podpisała pierwsze umowy na budowę welostrady Katowice-Mysłowice. Na Dziećkowicach bawili się w świątecznej atmosferze. Miłośnicy rakietek i lotek rywalizowali w Mysłowicach.
dwudziestego grudnia G Z M podpisała dwie pierwsze umowy dotyczące dofinansowania budowy welostrady w przebiegu Katowice-Mysłowice, realizowanej w ramach dużego projektu o nazwie Metropolitalna Sieć Tras Rowerowych.
Pierwszy odcinek, dla którego etap inwestycyjny rozpocznie się w terenie, to Velostrada numer sześć relacji Katowice-Brynów-Giszowiec-Mysłowice. Właśnie w związku z tą trasą Urząd Miasta Katowice oraz spółka Katowickie Inwestycje złożyły wnioski o finansowanie. Dotyczą one zakupu dziesięciu nieruchomości po kolei piaskowej, niezbędnych do budowy velostrady od Giszowca w stronę Mysłowic, a także projektu budowlanego odcinka tej autostrady rowerowej pomiędzy katowickimi Brynowem a Giszowcem. Wartość tych dwóch dofinansowań G Z M to ponad dziewięćset tysięcy złotych. Wbicie łopatę już na wiosnę przyszłego roku.
Na rondzie na skrzyżowaniu ulic Laryskiej i Ptasiej w Mysłowicach stanął pomysłowy witacz.
To inicjatywa Rady Dzielnicy Larysz. Instalacja składa się z kilku elementów i wita przyjezdnych w trzech językach: śląskim, angielskim i niemieckim. Jest tu też zegar oraz oczywiście tabliczki strzałki z nazwą dzielnicy. Witacz został sfinansowany z budżetu Rady Dzielnicy.
Kolejny raz ogród Mysłowickiego Ośrodka Kultury w Dziećkowicach rozbłysnął setkami świateł. A to wszystko za sprawą świątecznej megamocy Tauron Inwestycje. Na jeden wieczór ogród dziećkowickiej filii Moku przeistoczył się w scenerię rodem z amerykańskiego filmu. Setki świateł, gwiazdkowa muzyka i wizyta Mikołaja w ramach świątecznej megamocy Taurona sprawiły, że dało się tu poczuć prawdziwie bożonarodzeniową atmosferę.
Moc instalacji świetlnych, bo przecież to Tauron. Ale nie tylko, jest i Mikołaj, są warsztaty plastyczne, jest jarmark, który przy kiermasz świąteczny, który przygotowały dzieciaczki z, ze szkoły i z przedszkola.
Można przejechać się zaczarowaną ciuchcią. Na scenie będą występy i dzieci z przedszkoli, i z, ze szkoły z Dziećkowic. Są również chóry, które się włączyły w tę dzisiejszą zabawę wspólną.
Wydarzenie odbyło się już drugi rok z rzędu z inicjatywy spółki Tauron Inwestycje.
Możecie z nich korzystać.
I wydaje się, że to będzie już na wiele lat tradycja w tym miejscu, bo sadowimy się tutaj w sensie inwestycyjnym na, na wiele, wiele lat, bo to tu w Dziećkowicach Tauron Inwestycje robi no, największą w Polsce inwestycję w produkcję energii w, na bazie farmy fotowoltaicznej.
Oczywiście do kiermaszu świątecznym, tak? Przygotowanym przez Szkołę Podstawową numer pięć oraz przez przedszkole numer dziewiętnaście. I pamiętajmy, że część dochodów zostanie przeznaczonych na Miłoszka i na jego rehabilitację w waszej okolicy. Jak to się godo, Bajter stąd, ja. I do tego oczywiście przedszkolaki też zbierają na swoje przedszkole, na swoje potrzeby.
Mamy też dalsze plany inwestycyjne tutaj w, w tym regionie i na pewno docelowo zmieni to wizerunek miasta, wizerunek tej dzielnicy.
Ja nie będę przeciągał i nie będę przedłużał.
Mieszkańcy Mysłowic chętnie skorzystali z zaproszenia, by w tym zagonionym przedświątecznym czasie znaleźć chwilę dla siebie i swoich bliskich. Towarzyszący wydarzeniu kiermasz był także okazją do pomocy małemu dziećkowiczaninowi Miłoszowi.
Miłośnicy rakietek i lotek rywalizowali w ubiegły weekend w Mysłowicach. Dopisała frekwencja. Na pierwszym turnieju pojawiło się ponad pięćdziesięciu, a na drugim prawie osiemdziesięciu zawodników.
Ostatni weekend minął w hali Mosiru na Bończyku pod znakiem badmintona. W sobotę Mysłowice i klub sportowy Woland byli gospodarzami ogólnopolskiego turnieju badmintona seniorów, natomiast w niedzielę rozegrano trzecie Mistrzostwa Mysłowic w badmintonie, które były również finałem ósmego Grand Prix w grach podwójnych.
Mamy tu dzisiaj dużo kategorii, bo gramy w grach podwójnych, w grach mieszanych, w singlach, z poziomem sportowym amator, open, a więc każdy może tu w swojej kategorii sobie zagrać.
Badminton zyskuje coraz większą popularność, o czym świadczy chociażby frekwencja na mysłowickich turniejach. Na pierwszym pojawiło się ponad pięćdziesięciu, a na drugim prawie osiemdziesięciu zawodników.
W każdy weekend są zawody, gdzieś tu w regionie śląskim czy w całym kraju, a więc co tydzień może gdzieś zawodnik zagrać, jeżeli chce. Jest coraz więcej klubów, akademii powstaje w całym kraju. Już u nas na Śląsku prawie w każdym mieście jest jakiś klub, gdzie można odbijać.
To sport ogólnorozwojowy, w którym pracują wszystkie partie mięśniowe, więc to świetna propozycja wysiłku niezależnie od wieku.
Dużo ruchu i biegu, i sprawności, i zwinności. Często się śmieję, że mówię, to jest zwinność badmintonisty, bo coś szybko łapie, więc na pewno można wyłączyć głowę, odreagować świetnie.
Mysłowiczanie, którzy chcieliby spróbować swoich sił w badmintonie, mogą przyjść na trening na Morgach albo Dziećkowicach.
Też mamy różne poziomy sportowe i grupowe zajęcia, indywidualne i dla dzieci, i dla dorosłych.
Szczegółów szukajcie na stronie internetowej Klubu Sportowego Woland.
I to już była ostatnia informacja w tym wydaniu programu Minął tydzień. Za wszystkie odcinki z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i spotkania pięknie dziękuję i zapraszam na kolejne wydanie Minął tydzień już w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Zdrowych, spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku życzę redakcja programu Minął tydzień. Do zobaczenia.